Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona otoczyły Ciebie i Twoich bliskich. Dziś mam Ci coś ważnego do powiedzenia, chcę, abyś uważnie słuchał mojego głosu, ponieważ to słowo jest wyłącznie dla Ciebie. To ja sam przyprowadziłem Cię tutaj, poruszyłem szczegóły Twojego dnia, abyś właśnie teraz mógł mnie usłyszeć. Czuję pośpiech, który pochłania Twoje dni, troski, które ściskają Twoje serce i rozproszenia, które zdają się kraść Twój czas. Ale dziś mówię jasno, z miłością i pilnością, to jest moje wezwanie do Ciebie. Nie zamykaj uszu, nie zatwardzaj serca, ponieważ to, co chcę Ci dać, jest większe, niż możesz sobie wyobrazić. Nadchodzą błogosławieństwa, które całkowicie odmienią sposób, w jaki patrzysz na to, co minęło. To, co Cię zraniło, to, co Cię zmęczyło, to, co zabrało Ci noce pokoju, nie będzie miało siły wobec tego, co przygotowałem dla Ciebie. Przeszedłeś przez bóle większe, niż mogłeś unieść, ale nadchodzi podwójna porcja zwycięstwa. Będzie to coś tak potężnego, że sprawi, iż zapomnisz o bliznach niesprawiedliwości, strat i urazów, które próbowały cię zatrzymać. Widziałem każdą twoją łzę, widziałem, gdy udawałeś, że wszystko jest w porządku, aby nikogo nie martwić, widziałem też, gdy myślałeś o poddaniu się, a mimo to wybrałeś wiarę, że ja wciąż mogę coś dla ciebie uczynić. Nic z tego nie poszło na marne. Wszystko jest liczone, ważone i teraz przemieniane w ziarna zwycięstwa. To, co wydawało się tylko cierpieniem, skrywało większy cel, a ja pokażę ci to w faktach na twoich oczach. Ta walka, której nie potrafisz już prowadzić, została już przejęta przeze mnie. Sytuacja, która wydawała się niemożliwa i która pochłonęła twoje siły w modlitwach, już jest poruszana przeze mnie. Nie musisz walczyć sam, ponieważ ja sam walczę za ciebie. Istnieje granica, której wróg nie może przekroczyć i właśnie teraz tę granicę stawiam. Kiedy przyjdzie przeciwko tobie jak burza, będzie zmuszony się wycofać wobec mojej ręki. Żaden atak nie odniesie sukcesu wobec tego, kto mi ufa. Patrzysz na to, co masz dzisiaj i myślisz, że nie ma wyjścia, ale ja potwierdzam, że są jeszcze drzwi, których nie widziałeś. Otwieram drogi tam, gdzie widzisz tylko blokadę. Podnoszę zasoby tam, gdzie widzisz tylko brak. Stawiam właściwych ludzi tam, gdzie dotąd spotykałeś rozczarowanie. Twoja przyszłość nie będzie powtórzeniem tego, co minęło, ponieważ ja sam na nowo rysuję twoje dni. Nie ma znaczenia, co o tobie mówili, nie mają znaczenia opinie, które próbowały cię pomniejszyć. Liczy się tylko słowo, które ja wypowiedziałem nad twoim życiem.
A moje słowo jest mocne, prawdziwe i spełnia się. Nie zostaniesz pokonany przez to, co przeżyłeś. Przemienię twoje blizny w znaki zwycięstwa. Jeszcze opowiesz, jak zostałeś zaskoczony błogosławieństwami, kiedy już na nie nie czekałeś. W nadchodzących miesiącach twój umysł zostanie odnowiony, twoja wiara wzmocniona, a nawet twoja sfera finansowa otrzyma oddech, którego się nie spodziewasz. Kontynuuj rozmowę ze mną, zbliżaj się do mnie, wzmacniaj to, co już zasadziłem w tobie. Nic nie będzie na próżno. Nawet milczenie, które znosiłeś, jest teraz używane jako klucz do otwierania nowych drzwi. Nie niepokój się głosami tych, którzy nie rozumieją, przez co przechodzisz. To nie oni podtrzymują twoje życie. Tylko ja mam moc trzymać twoje życie w swoich rękach. Dlatego nie pozwól, aby gorycz odebrała ci odwagę. Nie zostałeś stworzony, aby żyć uwięziony w tym, co minęło. Zostałeś stworzony, aby żyć obietnicami, które już są zapisane twoim imieniem. To, co wydawało się zgubione, zostanie odzyskane. To, co zostało skradzione, będzie przywrócone. Łzy, które wylewałeś w ciszy, przemienią się w żniwo na oczach wielu. Bo ja jestem Bogiem, który honoruje tych, którzy mi ufają, nawet gdy nic nie ma sensu. Już ogłosiłem nowe początki nad tobą. Już złamałem łańcuchy, o których nawet nie wiedziałeś, że cię więziły. Już przygotowałem stół chwały wobec tych, którzy wątpili. Doświadczysz różnicy. Będziesz świadkiem przemiany. Doświadczysz mojej wierności w sposób tak jasny, że nie będziesz mógł temu zaprzeczyć. Napisz w komentarzach, moja wiara wciąż jest mocna w Bogu. Znam ból, który niosłeś w ciszy. Znam rany, których czas jeszcze nie zamknął. Widziałem, gdy próbowałeś ukryć się nawet przed samym sobą, ponieważ nie chciałeś już dłużej mierzyć się z ciężarem, który zdawał się nie mieć końca. Dziś mówię do ciebie jasno, najtrudniejsza faza nie będzie ostatnim słowem nad twoim życiem. Jesteś podnoszony. Twoja wiara zaczyna się wyrównywać z tym, co przygotowałem. Wchodzisz w częstotliwość pełni, obfitości i prawdziwej miłości. To, co odebrało ci nadzieję, nie zajmie już miejsca w twoim sercu. Pustka, która cię prześladowała, zostanie zastąpiona pokojem, a udręka, która zdawała się nie mieć końca, zostanie wymazana. Podnoszę cię. Odnawiam twój umysł. A to, co wcześniej wyglądało na porażkę, stanie się tylko wspomnieniem czasu, który nie był w stanie zatrzymać tego, co postanowiłem uczynić w tobie. Już teraz zachodzą zmiany, które możesz odczuć. Już teraz jest w tobie siła, której wcześniej nie miałeś. Już teraz jest światło w miejscach, które były cieniem. Możesz jeszcze nie widzieć wszystkiego gotowego, ale to, co rozpocząłem, nie cofnie się. Niektóre cykle się zamykają.
Są osoby, miejsca i sytuacje, które nie są już częścią tego, co chcę budować w Twoim życiu. I to nie jest strata, to jest uwolnienie. To, co odchodzi, odchodzi, ponieważ nie ma już sensu. To, co przychodzi, przychodzi, ponieważ zostało przygotowane z troską. Nie jesteś wyrywany z tego, co znałeś, jesteś prowadzony do miejsca wzrostu, dojrzałości i spełnienia, które zawsze dla Ciebie pragnąłem. Wiem, że już przeszedłeś ciemne dni, intensywne bóle i sytuacje, które niemal Cię złamały. Ale nawet te trudne dni posłużyły do ukształtowania Twojego charakteru i wzmocnienia Cię. Każda łza została przeze mnie dostrzeżona i żadna nie zginęła. Teraz zrozumiesz, że wszystko, co wydawało się bez sensu, było częścią czegoś większego, co buduję. Nie urodziłeś się, aby żyć uwięziony w urazach czy winie. Urodziłeś się, aby żyć w obfitości, nieść pokój i przelewać miłość. Istnieją błogosławieństwa, które już są uwolnione i nie ma granic, dokąd możesz dojść, gdy idziesz ze mną. W najbliższych dniach poczujesz energię, której wcześniej nie znałeś. Spojrzysz na swoje cele i zamiast tylko marzyć, zaczniesz działać. Przestaniesz wymagać od siebie doskonałości i zaczniesz wyrażać się takim, jakim naprawdę jesteś. To jest moment, w którym przestajesz próbować być tym, czego oczekują inni, a zaczynasz być tym, co ja zawsze widziałem w tobie. Napisz w komentarzach, przyjmuję nowe życie, które Bóg przynosi dla mnie. Dziś mówię ci, nie pozwól, aby pośpiech innych dyktował twoje tempo. To, co przygotowałem dla ciebie, nie da się porównać do ludzkich standardów. Mój czas się nie spóźnia i nie zawodzi. Teraz w twoim życiu zachodzi ruch, coś, czego jeszcze w pełni nie rozumiesz, ale co wkrótce się objawi. Każdy szczegół jest wyrównywany w doskonały sposób, a kiedy otworzę przed tobą to, co przygotowałem, nikt nie będzie mógł tego zamknąć. Trudności, które napotykasz, nie są znakami porażki, są znakami, że coś większego ma się narodzić. Kiedy presja rośnie, to dlatego, że odpowiedź jest już blisko. Nie zostałeś stworzony, aby żyć ograniczony lękami, niepewnością czy opinią ludzi. Stworzyłem cię, abyś żył w pełni. Nosząc wewnątrz siebie mój obraz, masz w sobie wielkość, która jeszcze nie została w pełni objawiona. Chcę, abyś zrozumiał, nie musisz dźwigać wszystkiego sam. Ja jestem twoją siłą. Ja jestem twoją podstawą. Gdy twoje ręce nie sięgają, moje ręce idą dalej. Gdy twoje siły się kończą, moja moc się doskonali. Właśnie w tym momencie, gdy myślisz, że już nie dasz rady, pokazuję ci, że zawsze cię podtrzymywałem. Dziś przynoszę odpoczynek twojemu sercu.
Zmartwienia, które odbierają ci sen, nie będą miały nad tobą władzy. Lęki, które cię wiążą, są łamane. Ciężar, który czujesz na ramionach, nie pochodzi ode mnie. Mój ciężar jest lekki i to właśnie chcę teraz na ciebie wylać lekkość. Drzwi, które otwieram, nie potrzebują ludzkiego wysiłku, aby pozostały otwarte. Obietnice, które uwalniam, nie mogą być powstrzymane przez nikogo. Nie ma znaczenia, kto wątpi, kto krytykuje, kto próbuje blokować. Kiedy ja decyduję, to się dzieje. A ja już zdecydowałem o wielkich rzeczach nad twoim życiem. Nie musisz bać się sprzeciwu, ponieważ żadne słowo przeciwne nie ma większej władzy niż moje. Nie martw się o tych, którzy w ciebie nie wierzą, bo to, co podtrzymuje twoje zwycięstwo, nie jest aprobatą ludzi, ale moim dekretem. Kiedy ja mówię, nawet niemożliwe się ugina. Kiedy ja rozkazuję, nawet to, co wydawało się martwe, wraca do życia. Chcę, abyś zrozumiał, to, co przygotowałem dla ciebie, nie zależy od siły twoich rąk, ale od siły mojej ręki nad tobą. Możesz czuć się mały, możesz myśleć, że nie masz zdolności, możesz nawet wątpić w siebie, ale ja nie zmieniam zdania. Nie cofam tego, co uwolniłem. Wielu będzie patrzeć i nie zrozumie, jak zaszedłeś tak daleko. Będą się pytać, jak drzwi się otworzyły, jak bariery upadły, jak ścieżki uformowały się przed tobą. A odpowiedź będzie prosta, ponieważ ja, Pan, zdecydowałem. A kiedy ja decyduję, nikt nie może tego odwrócić. Nie powołałem cię do życia w ograniczeniach, powołałem cię do życia w niezwykłości. To, co jest przed tobą, jest większe niż twoje lęki. Dlatego nie cofaj się. To, co uwolnię, nie będzie małe ani chwilowe, będzie znaczące i przemieniające. Musisz dostroić swoje serce do tego, co już ogłosiłem. Musisz iść w wierze, nawet gdy nie rozumiesz procesu. Musisz podnieść głowę i wierzyć, że to, co nadchodzi, jest owocem mojego słowa, a nie ludzkiego wysiłku. To, co ja uczynię, zaskoczy nawet tych, którzy wątpili w ciebie. Dziś proszę cię, abyś przestał patrzeć na zamknięte drzwi i zaczął patrzeć na te, które już są otwarte. Nie trać energii na przekonywanie ludzi, ani na udowadnianie czegokolwiek komukolwiek. Nie stracisz tego, co już złożyłem w twoje ręce. Nikt nie może tego zabrać. Nie istnieje żadna siła zdolna powstrzymać spełnienia tego, co już zapisałem o tobie. Napisz w komentarzach, wierzę w drzwi, które Bóg już dla mnie otworzył. Prosiłeś o zmiany i one już się rozpoczęły. Może jeszcze nie widzisz wszystkiego wyraźnie, ale znaki są już przed tobą.
Usuwam to, co przeszkadzało, oddalam to, co wysysało Twoją energię, łamię łańcuchy, których nawet nie zauważałeś, że Cię ograniczały. To jest moja troska. Zamykam drzwi, które nie prowadzą donikąd, aby otworzyć drogi, które prowadzą Cię do tego, co prawdziwe. Nie dziw się, jeśli ludzie odejdą, jeśli sytuacje się zakończą, jeśli stare nawyki przestaną mieć sens. To jest znak, że nie mieścisz się już w tej samej przestrzeni bólu. To znak, że wzrosłeś i że jesteś przesuwany na nowe miejsce. Kiedy odbieram coś z Twoich rąk, nie jest to po to, by Cię zostawić pustym, to po to, by przygotować się na przyjęcie czegoś znacznie większego. Wiem, że nieraz wątpisz, czy jesteś gotowy na to wszystko. Wiem, że już pytałeś siebie, czy będziesz miał wystarczająco siły. Ale to nie chodzi o Twoje zdolności, to chodzi o moją moc w Tobie. Kiedy czujesz się słaby, ja wlewam siłę. Kiedy czujesz się zagubiony, ja nadaję kierunek. Kiedy nie wiesz, jak dalej iść, ja sprawiam, że droga się pojawia. Odnawiam Twojego ducha. Wkładam w Ciebie odwagę, nadzieję i siłę, których nie da się wyjaśnić logiką. Dam Ci jasność co do wyborów, które wcześniej były zagmatwane. Położę przed Tobą możliwości, które były ukryte. Ustawię na Twojej drodze ludzi, którzy będą narzędziami błogosławieństwa. Nie musisz rozumieć każdego szczegółu, po prostu pozwól sobie żyć tym, co już przygotowuję. Przestań się obwiniać za to, co się nie udało. Przestań się porównywać z innymi. Przestań myśleć, że już jest za późno. Ja jestem Panem czasu i dopóki masz życie, masz szansę na nowy początek. Jest cel, którego nikt nie może ci odebrać. Są obietnice, które tylko ty możesz przeżyć. Wzywam cię, abyś ufał bez zastrzeżeń. Abyś wierzył, że nie ma sytuacji straconej, gdy ja jestem zaangażowany. To, co wygląda na koniec, może stać się najpotężniejszym początkiem twojego życia. Ja czynię z pustyni miejsce wód. Ja czynię z niemożliwego rzeczywistość. Ja czynię z twojej słabości scenę dla mojej chwały. Nie marnuj tego, co wylewam na twoje życie. Otwórz swoje serce całkowicie. Przyjmij nowe, które już puka do twoich drzwi. Nie walcz z tym, co zostało zakończone. Mam dla ciebie większe plany i nie da się ich porównać z niczym, co przeżyłeś do tej pory. Napisz w komentarzach, wierzę w plany Boga. Dziś oddaj w moje ręce swoje bóle, swoje lęki i te części siebie, które sam próbujesz ukryć. Nic z tego, co składasz w moje ręce, nie ginie. Znam każdy szczegół twojej drogi. Wiem, co znosiłeś w ciszy. Znam walki, o których nikt nie wiedział, znam łzy, które spadały, gdy udawałeś, że wszystko jest w porządku.
I właśnie dlatego, że wiem o wszystkim, mówię Ci, nie będziesz zdefiniowany przez to, co minęło. To, co się wydarzyło do tej pory, nie jest wyrokiem na Twoją przyszłość. Czynię rzeczy nowe, a ta nowość już teraz jest w ruchu. Zmiany, które przygotowuję, nie przyjdą w czasie, który Ty wyliczyłeś, ale w czasie, który ja wybrałem. One wydarzą się w sposób nieoczekiwany, zaskakujący, abyś zrozumiał, że nie zależy to tylko od Twojej siły, ale od mojej opieki. To, co wydawało się opóźnione, zostanie przyspieszone. To, co wydawało się odległe, zostanie postawione przed Tobą. Ja nie działam ze spóźnieniem, ja działam w czasie doskonałym. Wchodzisz w wyżejszy etap. Ten ciężar, który wydawał się częścią Ciebie, zostanie zerwany. Głosy, które Cię oskarżały, stracą swoją moc. Rany, które próbowały Cię uwięzić, nie będą miały panowania. Uzdrawiam Twoje ciało, Twój umysł, Twoje emocje. Umacniam każdą część Ciebie, abyś miał odwagę iść naprzód i nie wracał do miejsca bólu, które zostało za Tobą. Nie trzymaj się tego, co się skończyło. To nie jest hańbą zostawić w przeszłości to, co już nie służy. Przeszłość nie powinna być wymazana, ale nie może być niesiona tak, jakby nadal była teraźniejszością. Już napisałem dla Ciebie nowe strony. Otworzę drzwi, których nikt nie zamknie. To, co przygotowuję, jest większe niż to, co Twoje oczy dotąd widziały i głębsze niż to, co Twoje uszy słyszały. Sam fakt, że żyjesz, jest znakiem, że nadal istnieje cel. Każdy dzień, który wschodzi, jest dowodem, że nie skończyłem dzieła w Tobie. Nadal są obietnice do spełnienia, nadal są błogosławieństwa do wyłania. Nie zostałeś odrzucony, zostałeś zachowany, aby doświadczyć czegoś, co wykracza poza to, co teraz jesteś w stanie sobie wyobrazić. Nie urodziłeś się, by żyć w ograniczeniu. Nie urodziłeś się, by tylko przetrwać. Urodziłeś się, by żyć w obfitości, w pełni, w spełnieniu. Nie zgadzaj się na życie w połowie, skoro ja przygotowałem cię do życia w pełni. Jesteś moim obrazem i podobieństwem, a w tobie jest zdolność do zdobywania o wiele więcej, niż sądzisz. To czas, by patrzeć w przyszłość. To czas, by dostroić się do tego, co ja czynię dzisiaj. Nie trać energii na rozdrapywanie błędów, ani nie obwiniaj się za wybory z przeszłości. Liczy się to, co ja postanowiłem dla twojego teraz. Jeśli zaufasz, zauważysz, że nawet te części, których nie rozumiesz, zostaną użyte, by przynieść wzrost. Nawet to, co wydaje się niemożliwe w twoich oczach, ja mogę uczynić. To, czego nie sięgasz własnymi rękami, ja przyniosę do ciebie. To, co wydaje się zablokowane, ja odblokuję. To, co wydaje się martwe, ja przywrócę do życia.
Nie ma granic dla tego, co mogę zrobić. Granica istnieje tylko w tym, na ile jesteś gotów uwierzyć. Napisz w komentarzach, przyjmuję nowe od Boga dla mnie. Już przeszedłeś przez wiele chwil, w których mogłeś upaść, ale ja cię podtrzymałem. Ile razy wybawiłem cię z rzeczy, których nawet nie zauważyłeś. Ile niebezpieczeństw przeszło obok ciebie i cię nie dotknęło. Ile razy wróg knuł przeciwko tobie, a ja rozbroiłem jego plany, zanim jeszcze doszły do skutku. To nie jest przypadek. To opieka. To nieustanna ochrona. Jestem twoim schronieniem, nawet gdy myślisz, że jesteś sam. Dlatego dziś chcę, aby twoje serce wypełniło się wdzięcznością. Bo wdzięczność otwiera drogi. Kiedy uznajesz to, co już otrzymałeś, przygotowujesz się, by otrzymać jeszcze więcej. Błogosławieństwa są wylewane teraz właśnie na ciebie. Drzwi, które wydawały się zamknięte, zaczynają się otwierać. Drogi, które były zablokowane, zaczynają się odblokowywać. Już przygotowałem sytuacje, które cię zaskoczą. Czekasz na zmiany i pytasz, kiedy one nadejdą. Ja mówię, że one już się dzieją, nawet jeśli jeszcze nie widzisz ich w pełni. Nie odkładam na później tego, co już postanowiłem na teraz. Czas frustracji nie jest wieczny. Czas oczekiwania nie będzie na próżno. Już wyznaczyłem dla ciebie przyszłość pełną nadziei, pełną oczekiwania, pełną radości. Wszystko, co planuję dla moich dzieci, to życie w pełni. Nie planuję zła, nie przygotowuję zniszczenia. Myślę o wzroście, o pokoju, o pomyślności. I ty tego doświadczysz. To, co dziś wydaje się małe, rozmnoży się. To, co dziś wydaje się ograniczone, rozszerzy się. To, co dziś wzbudza w tobie lęk, zostanie zastąpione pewnością. Odnowię twój umysł, abyś nie żył uwięziony w tym, co minęło. Odnowię twoje serce, aby nie było rządzone przez dawne rany. Odnowię twoją wiarę, aby była twoją siłą. Nie będziesz chodzić bez kierunku, bo ja sam będę prowadził twoje kroki. Nie lękaj się nadchodzących dni, bo już przygotowałem je z troską. Moja łaska nie zawodzi. Moja obecność nie opuszcza. Jestem stały, jestem bezpieczny, jestem wierny. Nawet gdy nie rozumiesz, ja wciąż działam. Nawet gdy czujesz ciszę, ja nadal poruszam elementy. Wszystko, co wydaje się opóźnione, jest tylko dostosowywane, aby nadeszło we właściwym czasie. Chcę, abyś wiedział, twoje życie nie jest zwyczajne. Jesteś powołany, by być żywym dowodem mojej dobroci. Ludzie będą patrzeć na ciebie i zobaczą, że ja jestem prawdziwy. Zrozumieją, że to moja ręka cię podtrzymała i podniosła.
Twoje świadectwo będzie dowodem, że nie zostawiam nikogo bez odpowiedzi. Napisz w komentarzach, moje życie będzie świadectwem dobroci Boga. Jeśli ta wiadomość przemówiła do Ciebie, nie zatrzymuj jej tylko dla siebie. Podziel się nią z kimś, kto również potrzebuje zostać dotknięty słowem Boga. Twój udział tutaj jest bardzo ważny. Dzięki Twojemu wsparciu możemy nieść jeszcze dalej ten głos wiary, nadziei i pocieszenia. Jeśli poczujesz to w sercu, kliknij przycisk dziękuję lub super dzięki i wybierz formę, w której chcesz wesprzeć, tak jak Bóg Cię poprowadzi. To wsparcie umacnia naszą misję i otwiera drogi, aby jeszcze więcej osób mogło zostać dotkniętych. Zasubskrybuj kanał, aby dalej otrzymywać wiadomości, które budują i karmią duszę. A zanim wyjdziesz, kliknij wideo, które właśnie pojawia się na ekranie. Dziękuję za obejrzenie i do następnego filmu.